Zatkał się. Skąd wiem? Bo zmienił się dźwięk. Ale właściwie dlaczego odkurzacz zmienia dźwięk po zatkaniu?
No to sprawdzamy. To serce odkurzacza. Taki wentylator wygląda mniej więcej tak. To turbina, bo turbo w języku łacińskim oznacza kręcić się, wirować. W każdym odkurzaczu te łopatki napędzane przez silnik mieszają cały czas powietrze. A ono z kolei, wykonując ruch po okręgu, poddaje się sile odśrodkowej. Wtedy też na obwodzie wentylatora pojawia się lokalnie większe ciśnienie, czyli większa gęstość powietrza, które z kolei uchodzi wylotem. Czyli tu powietrze jest wciągane, a tu powietrze wylatuje. Jeśli zatkamy wlot odkurzacza, powietrze w wentylatorze uleci, a nowego nie będzie. A to oznacza, że łopatki nie będą miały czego mieszać i będą miały łatwiej. Dlatego wentylator kręci się szybciej. Spróbujmy to usłyszeć. I każda turbina od najmniejszej po największą będzie działać dokładnie w ten sam sposób. I nie ma znaczenia, czy zatkamy wlot powietrza na początku, czy po drodze w zbiorniku, który gdy jest pełen też powoduje zwiększenie częstotliwości dźwięku pracy odkurzacza, czy na początku rury, czy może na jej końcu. Ostatnie lata wymusiły na producentach odkurzaczy wiele zmian. Prawnie ograniczono odkurzacz do maksymalnej mocy dziewięćset watów.
Przez to zamiast ciężkich, jeżdżących odkurzaczy pojawiły się bardziej smukłe, stojące, akumulatorowe. Zniknęły karbowane rury na rzecz krótkiej, prostej, o małej ilości łączeń. Dzięki temu rura jest szczelna i ograniczone są turbulencje powietrza. Zniknęła też teleskopowa rura i mechaniczna regulacja ciągu na rzecz tylko elektronicznych. A szczotka? W najnowszych odkurzaczach szczotka jest zawsze turbo. Turbo, czyli obrotowa. To co? Wracamy do sprzątania. Kropka.